Kochani parafianie, umiłowani w Chrystusie siostry i bracia. Wraz z księżmi wikariuszami, Przemkami, księdzem Zbyszkiem, tak jak w ostatnich latach, tak i dzisiaj, w dzień Zmartwychwstania Jezusa Chrystusa chcieliśmy Wam złożyć jak najlepsze życzenia. Składaliśmy je w tych ostatnich latach w momencie, kiedy przynosiliśmy święconki do kościoła, do świątyni, tak licznie, z dziećmi, z najbliższymi, korzystając również z możliwości adoracji przy grobie Pańskim. To, co przeżywamy teraz, dla wszystkich jest, myślę, dużym doświadczeniem. Nie umiemy się w większości odnaleźć w tej sytuacji koronawirusa, tej choroby, która przyszła, można powiedzieć, nagle. Wielu ludzi często mówi, aż trudno w to uwierzyć. Widzimy, co się dzieje. A ja chciałbym odnieść się do tej sytuacji, bo składając życzenia tegoroczne, nie sposób nie odnieść się do tej epidemii. Widzimy tak wiele rzeczy i trudno nam jest uwierzyć. Ale ufam, że być może wielu z nas w tym roku, widząc pusty grób, też ma trudność z uwierzeniem, że Bóg zmartwychwstał w Jezusie Chrystusie. Być może dla wielu z nas, kiedy czuliśmy lęk i strach i czujemy go ciągle nieustannie, oczekujemy na jakąś niesamowitą nadzieję, na coś, co zmieni tę rzeczywistość, którą teraz przeżywamy. Ufam, że dla ludzi o otwartym sercu i rozumie, być może te święta były jedne i są jedne z najważniejszych w ich życiu. Niech dobry Bóg, który jest w każdej rzeczywistości naszego życia, nie tylko wtedy, kiedy jest nam dobrze, spokojnie, ale właśnie kiedy chociażby tak jak w osobie Jezusa Chrystusa pokazał, że w jakiś sposób potrzebny jest również i nam ten Wielki Czwartek i Wielki Piątek, Życzymy Wam, byście nigdy nie tracili nadziei, nie tylko w fakt zmartwychwstania w Jezusie Chrystusie, ale również tu na ziemi tej doczesnej fakt mocy, która wypływa z daru wiary, z Eucharystii, z tej wielkiej tajemnicy wiary, o której w tym roku szczególnie mówimy. Życzymy Wam, szczególnie do tej pory, byście te święta mogli przeżyć wśród gronie najbliższych, tak mówiliśmy co roku. Obawiam się, że w tym roku tego czasu mamy bardzo dużo, żeby spotkać się z najbliższymi. I choć mamy różne odczucia, to życzę Wam również, żebyście pamiętali o tych dniach, kiedy już będziemy mogli wyjść, tak jak Jezus z grobu, i zacząć nowe, piękne życie, nie zapominając o tym, co bolesne, ale ciesząc się darem miłości, które zrodziło się w Jezusie Chrystusie zmartwychwstałym. Szczęść Boże wszystkim na święta.
Zmartwychwstał Pan i żyje dziś, blaskiem jaśnieje noc. Nie umrę, nie, lecz będę żył, Bóg okazał swą moc. Krzyż to jest brama Pana, jeśli chcesz przez nią wejść, zbliżmy się do ołtarza, Bogu oddajmy cześć. Zmartwychwstał Pan i żyje dziś, blaskiem jaśnieje noc. Nie umrę, nie, lecz będę żył, Bóg okazał swą moc. Krzyż to jest brama Pana, jeśli chcesz przez nią wejść, zbliżmy się do ołtarza.